Mimo wszystko jest Adaś Ostry. Zróbcie hałas dla Ostrego! Ja jestem górnik, to kopię te węgielki. Ja jestem wujek samozłopijesz i będziesz na haju. To tu zrozumiesz wszystkie zasady. Po nas podaj życia, życia i przykłady.
Ej, pierwsze kroty wchodzę, to jest taka kwestia najważniejsza dla mnie na scenie, żeby z niej nie spać, ej. Bo to jest tak, teraz weź to ogarnij. Dobra, wchodzę na barierkę i robimy tu stage diving. Więc to jest tak, wiecie co jest grane.
czterdzieści sekund, tematy, kurna szuflada.
Yo, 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 yo. I wchodzę w bity, daję tura, a mój freestyle to zawsze jest kurna półka. I dobra, i teraz wchodzę, ty przy mnie konasz, widziałem cię wczoraj, w szafie Gibsona.
Ej, ej, ej! Patrzcie, o co chodzi, ja się ciągle doskonale. Gratuluję, mordeczko, właśnie dzisiaj przegrałeś. I to jest tak, teraz daję taki ogień. Przegrałeś, dla ciebie dzień jak co dzień. I to jest tak, naprawdę to nie jest żaden przypał.
Yo, yo. Ja waliłem.
Jednocześnie trzecie miejsce powinien zająć zaczynający Igorinho. Czy może jednak bardziej, waszym zdaniem, na to miejsce zasłużył sobie Giggs? Ale to musimy ręką, żeby już nie było. Też tam zaraz przyjdę.
To co, lewa Giggs, prawa Igorinho, stańcie jakoś tak yy, sensownie.
Lewa Giggs, lewa Giggs, prawa Igorinho. Trzy, cztery. trzy zero w tą walkę wygrywa Giggs! Tym samym Giggs jest pierwszym zawodnikiem na podium.
Nie do końca potrafię mówić dzisiaj, ale zobaczymy. To będzie trochę jak kolec orkiestra, oni jąkają się jak mówią, ale jak nawijają już nie. Słowo klucz.
Ile ty czytałeś ten temat? Czeski w temacie, słowo klucz!
Yeah, yeah, yeah. Okej, yo. Gram na wolno.
Wiesz, nie chciałbym być tu nudny, ale mógłbyś się tutaj robić jako klucznik. Wiesz, że jadę tutaj tłuku, jesteś trochę jak na maturze, nie zmieścisz się w kluczu.
O!
Yo, raz, raz.
Zróbcie hałas na ten temat!
Patrz na to.
Yo, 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 a propos kluczy, ja cię teraz czegoś nauczę, bo w twoich ustach ptaki latają kluczem. Ja mam tu piękny umysł, ptaki latają kluczem w dziurce twojej juni.
Słuchajcie, lewa ręka to Edzio, prawa ręka to Czeski.
Edzio.
Trzy, cztery.
Tak jest zwycięzcą czwartej bitwy płockiej! Zróbcie hałas! Słuchajcie! Cześć, cześć. Co? Może to oni powinni bitwę wygrać? No właśnie. Nie? A który jest lepszy?